Witam Cię serdecznie na portalu STATYKA.info. Ja nazywam się Piotr Buzała, a temat, jaki będzie aktualnie omawiany, to kurs Mechanika Ogólna. Materiał, który właśnie odsłuchujesz bądź oglądasz, jest jedynie komentarzem do poradnika ze strony STATYKA.info. Adres odsyłający bezpośrednio do omawianego właśnie tematu znajduje się w opisie tego filmu. Gorąco zachęcam Cię do odwiedzenia tej strony, ponieważ poradnik, który właśnie widzisz, odnosi się do grafik i opisów zawartych w tym kursie na stronie STATYKA.info. Aby zobaczyć całą treść, należy posiadać aktywne konto na portalu. Po krótkim intro bierzemy się do pracy. Dotarliśmy do trzeciego poradnika omawiającego obliczenie reakcji podporowych. W dwóch poprzednich poradnikach mieliśmy przyjemność rozwiązywać schemat belki utwierdzonej oraz belki swobodnie podpartej. Wiadomości i wiedza z dwóch poprzednich materiałów pozwolą nam na bezproblemowe przebrnięcie przez ten poradnik. W tym materiale obliczymy reakcje podporowe w belce złożonej, czyli przegubowej. Schemat statyczny składa się więcej niż z jednego przegubu, a więc możemy nazwać to belkę wieloprzegubową. Tradycyjnie przypominam o tym, aby równocześnie śledzić to nagranie oraz materiał, na podstawie którego to nagranie powstało, na stronie STATYKA.info, do którego bezpośredni odnośnik znajdą Państwo w opisie tego filmu. Dlatego bardzo proszę o otworzenie strony internetowej, o której mowa, tak aby w pełni wykorzystać możliwości tego kursu. Jeśli mają Państwo przed oczami już tę stronę, to nie pozostaje nam nic innego, jak rozpocząć omówienie tego tematu. Kontynuujemy naukę obliczania reakcji podporowych w belkach. Tym razem za przykład posłuży nam o poziom trudniejszy schemat statyczny, ponieważ wprowadzimy do niego przeguby, które sprawią, że belka posiada więcej niż jedną tarczę. Belka złożona wieloprzegubowa, wykorzystywana w tym przykładzie, składa się z trzech tarcz, ma długość 17 metrów oraz obciążona jest różnymi rodzajami sił, jak również podparta jest różnymi rodzajami podpór, co sprawia, że otrzymujemy mnóstwo możliwości obliczeń, a więc przykład ten nadaje się również do ponownego, samodzielnego rozwiązania w ramach treningu. Cały schemat statyczny mogą Państwo zobaczyć na grafice przedstawionej w materiale zawartym na stronie STATYKA.info. Pomimo tego opiszę go zaraz słownie. W tym przykładzie będzie o wiele więcej liczenia niż w poprzednich belkach, ale zapewne sami Państwo to już wywnioskowaliście po schemacie statycznym. Pierwszym etapem będzie przybliżenie pojęcia tarcz w belce, a więc opiszę, na czym polega dzielenie konstrukcji belki na osobne tarcze oraz co sprawia, że takie tarcze w ogóle powstają. Dzielenie konstrukcji na tarcze wykonuje się w przypadku schematów posiadających przeguby. Pojedynczą tarczę charakteryzują następujące elementy. Może to być początek belki, koniec belki oraz przeguby.
Te trzy elementy, lub inaczej te trzy punkty charakterystyczne, określają nam, czy mamy do czynienia z belką prostą czy złożoną. Wracając stricte do naszego przykładu, nasza belka składa się z trzech tarcz. Zaczynając od prawej strony belki, a więc od skrajnej podpory przegubowo-przesuwnej, opiszemy pierwszą tarczę. Tarcza numer 1 zawiera się między punktem E, w którym znajduje się podpora przegubowo nieprzesuwna, a punktem D, w którym przyłożony jest przegub. Tarcza ta ma 7 metrów. Kolejną tarczą jest tarcza o numerze 2, zawierająca się pomiędzy dwoma przegubami w punkcie D oraz punkcie B. Tarcza ta ma 8 metrów. W tym momencie wymagany jest komentarz, aby Państwo dokładnie zrozumieli, które elementy działają na schemat statyczny, dzieląc go na poszczególne tarcze. W tarczy numer 2 możemy zaobserwować, że między przegubami znajduje się jeszcze podpora przegubowo nieprzesuwna w punkcie C. I tak jak było powiedziane w poprzednim akapicie, jedynymi elementami mającymi możliwość rozdziału belki na tarcze są przeguby oraz jej początek oraz koniec. W tarczy numer 1 mamy sytuację, w której na jednym z punktów granicznych, dokładnie na końcu belki, przyłożona jest podpora. Ale to nie ona definiuje nam tarczę, ale to, że znajduje się dokładnie na krańcu belki. W przypadku, gdyby ta podpora z punktu A była przesunięta minimalnie w lewą stronę, to znaczy poza punkt graniczny końca belki, to pomimo tego tarcza pozostałaby niezmieniona. Cieszę się, że akurat taki przykład posłużył nam do opisania metody obliczenia belek przegubowych, gdyż zawiera on wiele elementów, które chciałbym omówić. Tarcza o numerze 3, jak mam nadzieję już się Państwo sami domyślili, musi zawierać się w przedziale między punktem B a punktem A, do którego przyłożone jest utwierdzenie. Cały podział na tarcze o wiele prościej jest zobrazować sobie poprzez sprawdzenie schematu, na którym podział na tarcze został dokładnie naszkicowany. Oprócz tego na poniższym rysunku przedstawione są punkty charakterystyczne, groty zwrotów strzałek reakcji podporowych oraz, co jest bardzo pomocne, numeracją poszczególnych tarcz. Rysunek ten przedstawia nam oznaczenie poszczególnych elementów charakterystycznych, a więc nie pozostaje nam nic innego, jak przejść do liczenia reakcji podporowych. Zaczniemy od tarczy numer 1. Zapoznaliśmy się z kompletnym schematem statycznym belki wieloprzegubowej. Posiadając wiedzę z zakresu podziału schematów statycznych, możemy zacząć właściwe liczenie reakcji podporowych. Schemat tarcz numer 1 po podziale widoczny jest właśnie na stronie i mam nadzieję, że również przed Państwa oczami. Zaczynamy rozwiązywać belkę od prawej strony, ponieważ tylko taki podział umożliwi nam ułożenie równań równowagi lub sumy rzutów sił na daną oś, w których będziemy mieli tylko jedną niewiadomą reakcję. Dopiero znając reakcje podporowe, to znaczy ich wartość oraz zwrot w tarczy numer 1, jesteśmy w stanie bez większych trudności przejść do kolejnych tarcz i liczyć w nich reakcje podporowe. Proszę sekundę poświęcić na dokładne zapoznanie się z tarczą numer 1 już po podziale.
Do tarczy przyłożone są dwie siły skupione. Jedna o kierunku poziomym, druga o kierunku pionowym. Na całej tarczy numer 1 widnieją trzy reakcje podporowe. Jedna z reakcji znajduje się w podporze przegubowo-przesuwnej. Ma ona pionowy kierunek działania i wstępnie przyjmujemy jej zwrot w górę. Dwie kolejne reakcje podporowe znajdują się w przegubie, a ich wstępne przyjęte zwroty widoczne są na schemacie. Bardzo ważnym elementem, nad którym musimy się zastanowić, jest reakcja skupiona skierowana w dół o wartości 8 kN. Przyłożono ją dokładnie w miejscu podziału tarczy, a więc dokładnie w przegubie. Takie sytuacje będą zdarzały się na 100% w Państwa projektach lub na kolokwiach, gdyż jest to bardzo prosty sposób, który pozwala sprawdzić wykładowcy, czy student wystarczająco dokładnie odrobił lekcję. Chociaż nie jest to bardzo skomplikowane, bardzo wielu studentów polega w tym momencie. Bardzo proszę pamiętać, że jeśli spotka Państwa taka sytuacja, to wystarczy wiedzieć, że taką siłę uwzględniamy tylko raz. Należy rozumieć przez to, że to od nas zależy, czy będziemy ją uwzględniać w tarczy numer 1, bądź też tarczy numer 2. Ale nigdy nie możemy przyjąć siły leżącej w granicy tarcz dwukrotnie, to znaczy w tarczy numer 1 i w tarczy numer 2. Wystarczy zapamiętać tę wskazówkę, a naprawdę może uratować ona Państwa ocenę końcową. Małym wyjątkiem może być sytuacja, w której to prowadzący narzuca, po której stronie przegubu znajduje się ta siła. Ale to jest wtedy żaden problem, wtedy wiemy, co zrobić. Znając już tę zasadę, przejdźmy bezpośrednio do obliczenia reakcji podporowych. Obliczenia zaczniemy od reakcji poziomej. W tym celu musimy ułożyć sumę rzutów sił na oś X, a więc oś poziomą. W całej tarczy musimy uwzględnić jedynie dwa elementy oddziałujące poziomo, a są nimi sama reakcja podporowa oznaczona symbolem HD oraz siła pozioma o wartości 15 kN. Nie będę dokładnie opisywał toku obliczeń, gdyż mają go właśnie Państwo przed oczyma. Jak widać, nie jest to skomplikowane, a tym szybkim sposobem obliczyliśmy pierwszą reakcję podporową działającą w przegubie w punkcie D. Kontynuujemy obliczanie. Teraz reakcje pionowe. Jako pierwszą metodę spróbujemy sumę rzutów sił na oś pionową. Musimy uwzględnić trzy elementy, a więc siłę skupioną o wartości 8 kN skierowaną w dół oraz obydwie reakcje podporowe skierowane w górę. Uwzględniając obydwie reakcje podporowe, które są niewiadomymi w naszym działaniu, wiemy, że musimy skorzystać z metody sumy momentów sił do wybranego punktu. Wybierając sumę momentów do punktu D, wszystkie siły przecinają ten punkt, powodując, że jedynym oddziaływaniem zostanie reakcja podporowa o symbolu RE. A to oznacza, że reakcja ta ma wartość 0. Posiadając tę wiedzę, możemy wrócić do poprzedniego działania, podkładając wartość reakcji RE, a więc otrzymamy wartość drugiej z reakcji podporowych pionowych V w punkcie D o wartości 8 kN.
Tym sposobem znamy już wszystkie reakcje z tarczy numer 1. Przejdźmy teraz do tarczy numer 2. Zgodnie z naszym wcześniejszym wyjaśnieniem budowy schematu statycznego wiemy, że tarcza numer 2 zawiera się między dwoma przegubami w punkcie D oraz punkcie B. Reakcje podporowe z punktu D obliczyliśmy w tarczy numer 1, a więc w schemacie tarczy numer 2 uwzględniamy je już z obliczonymi siłami, a nie symbolami. W tej tarczy również posiadamy trzy reakcje podporowe niewiadome, ale ogólnie na całą tarczę numer 2 oddziałuje aż 5 reakcji podporowych. I właśnie dlatego nie bylibyśmy w stanie zacząć obliczania od tej tarczy, gdyż nieważne jakiego sposobu obliczania chcielibyśmy użyć, mielibyśmy w działaniach więcej niż jedną niewiadomą. Wróćmy na sekundę do siły skupionej o wartości 8 kN. Tak jak wcześniej zostało to wyjaśnione oraz opisane na stronie w poradniku, nie uwzględniamy dwukrotnie umieszczonej w miejscu podziału belki siły skupionej o wartości 8. Natomiast możemy zauważyć, że dokładnie w tym samym miejscu znajduje się jakaś siła właśnie o tej wartości. To, co Państwo właśnie zauważyli, jest to reakcja podporowa pionowa z przegubu w punkcie D, której wartość wynosi dokładnie tyle, ile siła skupiona znajdująca się właśnie na granicy tarcz, to znaczy w tym punkcie D. Zatrzymajmy się jeszcze na sekundę w temacie reakcji podporowych w przegubach. W jednym z poprzednich materiałów opisaliśmy rodzaje podpór, jakie napotkają Państwo na swojej drodze. I między innymi był też tam właśnie przegub. Proszę zauważyć, że wartości reakcji nie zmieniają się pomiędzy tarczą numer 1 a numer 2. Natomiast są one uwzględnione wprost przeciwnie niż było to w tarczy poprzedniej. Dzieje się tak ze względu na to, że siły w przegubie muszą się równoważyć. Zawsze, gdy uwzględniamy przegub w kolejnej tarczy, na przykład reakcja pionowa ma w tarczy numer 1 zwrot do góry, a w tarczy numer 2 posiada kierunek w dół. Dokładnie to samo tyczy się reakcji poziomej. Na tarczy numer 1 reakcja ta skierowana jest w lewą stronę, natomiast na tarczy numer 2 grot strzałki jest zwrócony w prawą stronę. Takie oddziaływanie powoduje równoważenie się sił w przegubie. To jest druga z istotnych rzeczy, którą bezapelacyjnie musicie z tego materiału zapamiętać. Liczenie reakcji podporowych zaczniemy od reakcji poziomej, wykonując sumę rzutów sił na oś X. Działanie to składa się jedynie z dwóch składowych, a więc reakcji podporowej poziomej z przegubu w punkcie B oraz reakcji podporowej z punktu D, której wartość jest już nam znana i wynosi 15. Robiąc porządek w równaniu otrzymujemy, że wartość reakcji HB również wynosi 15. Teraz suma rzutów sił na oś pionową. W całym działaniu będziemy mieli ponownie dwie niewiadome, a więc dwie reakcje podporowe z punktu B oraz z punktu C i reakcję podporową z punktu D.
której wartość jest już nam znana i wynosi 8. W celu usunięcia jednej z niewiadomych wykonujemy sumę momentów do punktu B, przez co pomijamy wpływ reakcji pionowej VB. Uwzględniamy wszystkie pozostałe oddziaływania, przemnażając je przez odległości od punktu, w którym leżą, do punktu B, czyli do punktu, do którego układamy sumę momentów. Liczoną reakcję RC mnożymy przez 4 metry, gdyż taka odległość dzieli ją od punktu B, oraz uwzględniamy ją ze znakiem minus w działaniu, ponieważ kręci ona przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Reakcję o wartości 8 mnożymy przez odległość, a na koniec uwzględniamy moment zginający, który jest przyłożony w punkcie C, którego wartość wynosi już 6 kN ze znakiem minus, gdyż kręci on przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. I tej siły oczywiście już nie mnożymy przez odległość, gdyż jest już to moment zginający i po jego jednostce widać, że już ma uwzględnione odległość w sobie. W tym momencie nie pozostaje nam nic innego, jak uporządkować równanie i obliczyć wartości reakcji podporowej w punkcie C, która to wynosi 14,5 kN i skierowana jest w górę. Wiedząc już, jaką ma wartość ta reakcja, przechodzimy bezpośrednio do ułożonej sumy rzutów sił na oś pionową i zamiast niewiadomej reakcji RC na jej miejsce wstawiamy wartość, czyli 14,5. Przez co otrzymujemy wartość reakcji pionowej w punkcie B, która to wynosi 6,5 kN. W tym momencie znam już wszystkie reakcje z tarczy numer 1 oraz 2. Przechodzimy teraz do tarczy ostatniej, czyli tarczy numer 3. Ostatnia tarcza dla osób, które dokładnie przerobiły poprzednie materiały, to już tak zwana formalność. Tarcza ta zawiera się między przegubem w punkcie B a krańcem belki w punkcie A. W tym też punkcie przyłożone jest utwierdzenie, w którym powstaną trzy reakcje podporowe. Schemat tarczy numer 3 oraz wstępnie przyjęte zwroty widnieją oczywiście na schemacie, który jest materiałem na stronie STATYKA.info. Jak już wcześniej wspominałem, przyjmowanie właściwych zwrotów reakcji podporowych to bardzo przydatna umiejętność pozwalająca na uniknięcie wielu błędów. Natomiast teraz specjalnie przyjmę zwrot reakcji poziomej HA odwrotnie, tak aby wyszedł mi ujemny wynik. A zrobię to w celu dokładnego wyjaśnienia, co należy zrozumieć poprzez właściwe bądź też poprawne przyjęcie zwrotów reakcji podporowych. Obliczanie niewiadomych reakcji podporowych zaczniemy od sumy rzutów sił na oś poziomą. W skład działania wchodzą dwa elementy, a więc reakcja podporowa HA oraz obliczona już reakcja podporowa z punktu B, której wartość wynosi 15 kN.
Całe działanie widoczne jest na stronie, a wynik tego działania to 15 ze znakiem minus, a to znaczy, że reakcja podporowa pozioma została wstępnie źle przyjęta. Tutaj nie robi nam to znaczącej różnicy, ponieważ jest już to koniec obliczeń, ale gdyby taka sytuacja zdarzyła nam się w tarczy numer 1, to aż do końca obliczeń musielibyśmy uwzględniać wartość 15 wraz ze znakiem minus. Jest to bardzo męczące i dodatkowo w stresie, na przykład podczas kolokwium, bardzo łatwo zgubić gdzieś tego minusa podczas liczenia. Zwróćmy uwagę na schemat tarczy numer 3. Na pierwszy rzut oka widać, że aby reakcje oraz wszystkie oddziaływania widoczne na tej tarczy pozostały w równowadze, reakcja HA musi być skierowana w lewą stronę, ponieważ w prawą stronę działa już siła skupiona o wartości 15, a więc w tym przypadku naprawdę łatwo było przewidzieć, jakie powinny być poprawne zwroty reakcji w podporze w punkcie A. Mówię tu tylko o reakcji poziomej. Dokładnie taką samą sytuację posiadamy, uwzględniając reakcje oraz oddziaływania pionowe. Natomiast w przypadku reakcji VA uwzględniłem już wymóg równoważenia się wszystkich sił na tarczy. To znaczy postarałem się przyjąć jej zwrot zgodny z wynikiem, który powinniśmy otrzymać. Układamy sumę rzutów sił na oś pionową. Uwzględniamy niewiadomą reakcję VA skierowaną w dół, a więc znakiem minus, oraz znaną już nam reakcję podporową z punktu B o wartości 6,5 skierowaną w górę, a więc ona będzie znakiem dodatnim. Porządkując równanie, otrzymujemy wynik mówiący nam, że reakcja z punktu A również wynosi 6,5 kN. Na sam koniec pozostał nam jeszcze moment zginający, a dokładniej reakcja momentu zginającego z punktu A, czyli moment zginający MA. Kolejna ważna rzecz dla lepszego zrozumienia działania momentu zginającego. W tym przypadku przy obliczaniu momentu w belce wieloprzegubowej bierzemy pod uwagę reakcje i siły na całej długości belki, a nie tylko siły działające w tarczy numer 3. Tak więc suma momentów sił do punktu A wynosi 0. I dalej układamy nasze równanie. Obliczamy moment zginający z punktu A, kręcący zgodnie ze wskazówkami zegara, a więc uwzględniamy go ze znakiem dodatnim. Moment zginający przyłożony w punkcie C o wartości 6, który skierowany jest przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, a więc ten moment w równaniu uwzględnimy z znakiem ujemnym. Następnie bierzemy pod uwagę reakcję pionową z podpory w punkcie C o wartości 14,5. Oddalona jest ona od punktu A o 6 metrów i tę reakcję również uwzględniamy ze znakiem minus. Kolejnym oddziaływaniem jest siła skupiona pionowa, która jest widoczna w punkcie D, skierowana w dół, co sprawia, że kierunek kręcenia siły do punktu A jest zgodny ze wskazówkami zegara, a więc siłę tę uwzględniamy znakiem dodatnim oraz mnożymy ją przez odległość od punktu D do punktu A, która wynosi 10 metrów. Jedynie co należy zrobić, to uporządkować elementy znane oraz szukane, a na koniec otrzymujemy reakcję momentu zginającego działającego w utwierdzeniu w punkcie A o wartości 13 kN, skierowanego w prawą stronę. Jest to pierwszy materiał, na który poświęciliśmy tak wiele czasu, ale niestety nie ostatni. Z każdym kolejnym krokiem schematy, jakie będziemy obliczać oraz metody, które będziemy używać w celu obliczania znanych wartości, będą coraz bardziej skomplikowane oraz pracochłonne. Dlatego serdecznie polecam już od początku przyłożyć się do każdego kroku, tak aby nie okazało się, że są jakieś zaległości na kolejnych etapach nauki. Ten materiał zakończymy już w tym miejscu. Mam wielką nadzieję, że udało mi się wytłumaczyć, jak liczy się reakcje podporowe w różnego rodzaju belkach. Proszę pamiętać, że zawsze mogą Państwo wrócić do tego materiału i jeszcze raz go przerobić. A w ramach ćwiczeń zapraszam do drugiej części kursu Mechanika Ogólna, w którym znajdą Państwo mnóstwo rozwiązanych zadań do samodzielnego liczenia, a następnie sprawdzenia poprawności obliczeń. A to wszystko znajduje się na stronie STATYKA.info w strefie studenta. Dziękuję za uwagę i słyszymy się na kolejnych materiałach poświęconych liczeniu reakcji podporowych w schematach obudowie ramowej lub na zajęciach. Dzięki bardzo, do zobaczenia.